Witam, moje nazwisko Robert Ratajczak. Przyjechałem do Was z Poznania. Tam prowadzę swoją kancelarię adwokacką. Tam również od paru miesięcy staram się pisać bloga. Z tym blogiem to jest ciekawa historia, bo początki były dość ciężkie. Niestety my prawnicy mamy takie, taki sposób podejścia do, do pisania jakichkolwiek tekstów, że one muszą być takie skondensowane, wyjaśniać problem od początku do końca, natomiast specyfika pisania bloga to już w trakcie jego pisania się o tym dowiedziałem i jest trochę inna, tak? No nie może być tak, żebym, żeby moi czytelnicy zasypiali przy, przy blogu. I z tego względu jestem tutaj u was jakby w podwójnej roli, tak? Raz jako prawnik od kilku lat zajmujący się prawami autorskimi, natomiast z drugiej strony jako, jako osoba pisząca blog, mająca na, nadzieję, żeby się tutaj czegoś od was głównie nauczyć, od osób, które dłużej niż ja e, piszą swoje blogi. E, tematem dzisiejszej prezentacji jest ochrona praw autorskich blogerów. Nie odmieniałem tego już tak jak przy okazji minister ministra. Mam nadzieję, że płeć piękna się nie obrazi. <clears throat> Żeby przejść do sedna tego zagadnienia, najpierw krótki wstęp. O, coś nam nie działa chyba. O, jest. Pewne rzeczy pominę z racji tego, że kolega, który przede mną swój temat wygłaszał, o tych rzeczach już powiedział. Natomiast czym w ogóle prawo autorskie jest, tak? Tak jak widzimy, jest to część prawa własności intelektualnej. Jednym słowem jest to zbiór przepisów, który ma chronić działalność twórczą. Z jednej strony twórców, a z drugiej strony osób uprawnionych do, do poszczególnych utworów, bo te również mają prawa czasami do, do poszczególnej twórczości. Kolejna, kolejna kwestia. Czy do blogów stosujemy prawa autorskie? Jak najbardziej tak, pod tym warunkiem oczywiście, że treści zamieszczane na blogu, w zależności od tego, co to będzie, tak? Czy to będzie materiał wideo, czy to będzie, czy to będą zdjęcia, czy to będzie tekst. Pod tym warunkiem, że są one przejawem działalności twórczej o indywidualnym charakterze, ustalonym w jakiejkolwiek postaci. Tak? To jest jednym słowem definicja utworu, czyli tego, co podlega ochronie prawem autorskim. E, tutaj ogólnie, e, jakie teksty e, ustaw stosujemy do, do praw autorskich? Wymieniłem dwa główne e, akty prawne, ustawa o prawie autorskim i prawach pokrewnych i kodeks cywilny. Tych tekstów prawnych jest więcej. Są to dyrektywy unijne, są to również inne ustawy. Mając na uwadze jakby charakter tego, tej prelekcji, myślę, że wystarczą te dwa teksty na, na teraz. I teraz tak.
To, to, to też parę osób już się mnie pytało, czy, czy w tych tekstach prawnych, czy w ogóle w jakichkolwiek tekstach prawnych, które w jakimś stopniu traktują o prawach autorskich, jest mowa o blogach. Czy znajdziemy jakieś przepisy, które mówią, co bloger może, czego nie może, jak traktujemy blogi. W żadnym przepisie takich norm prawnych nie znajdziecie. Chodzi o to, że do blogów, pod warunkiem, że treści na nich zamieszczane są oczywiście utworem, stosujemy ogólne przepisy. O czym mowa będzie zaraz. Kiedy powstają prawa autorskie? O tym już też kolega mówił przy okazji po części formalności związanych z prawami autorskimi, a mianowicie tym, że w ogóle nie ma żadnych formalności, nic nie trzeba w zasadzie robić, nie trzeba tego rejestrować, nie trzeba nikomu zgłaszać, nie trzeba żadnych not pod, pod wpisami pisać, zastrzegać praw autorskich, ale początkiem powstania praw autorskich jest moment tak zwany ustalenia. Ustalenie to jest inaczej rzecz biorąc uzewnętrznienie utworu, czyli w przypadku nas, w przypadku blogerów jest to pojawienie się wpisu na blogu. W momencie, kiedy ten wpis jest zamieszczany na blogu, zaczyna się ochrona praw autorskich. I to, czy ten wpis jest ukończony, nieukończony, jest zmieniany potem, to nie ma żadnego znaczenia. Tak? Tu jest właśnie parę kwestii, które, które nie mają znaczenia dla powstania ochrony prawno-autorskiej. Po pierwsze, utrwalenie utworu, czyli może w ten sposób. Utwór jest to dobro niematerialne, tak? To jest coś, czego e, działalność twórcza, tak? To jest coś, czego jakby no nie możemy dotknąć. Czym innym jest nośnik, na którym zamieszczamy e, przedmiot prawa autorskiego, czy to będzie płyta, czy to będzie, e, nie wiem, papier z nutami, na którym zapisujemy e, ścieżkę dźwiękową, a czym innym jest właśnie e, sama działalność twórcza. I dlatego sam fakt utrwalenia tego e, utworu nie ma, nie ma znaczenia dla powstania ochrony prawno-autorskiej. Tak jak już mówiłem prędzej, nie musimy żadnych formalności wypełniać po to, żeby nasza działalność, po to, żeby nasz blog czy wpisy na blogu były objęte ochroną prawną autorską. Co do not, tak zwanych not copyright, to nie jest wymóg konieczny, ale może czasami warto taką notę zamieścić na blogu, chociażby po to, żeby po prostu w, jakiś, w jakimś stopniu uświadomić osoby korzystające z treści zamieszczonych na blogu. Przy czym, tak jak mówię, to jest jakby wartość dodana, to być może niektóre osoby spowoduje, że niektóre osoby pomyślą kilka razy, albo przynajmniej skontaktują się z nami, tak? Jeżeli będą chciały skorzystać z treści umieszczonych na blogu. Ale to nie jest warunek do powstania ochrony prawno-autorskiej. Również przeznaczenie utworu, wpisów, bloga nie ma żadnego znaczenia. Czy to będzie wartość dydaktyczna, społeczna, czy jakakolwiek inna, bez znaczenia. Sposób wyrażania również, tak? Czy to będzie e, piosenka, e, czy to będzie tekst, bez znaczenia. Wartość utworu, na, chociażby na podstawie Van Gogha, tak? Za życia, biedak, potem, potem wiadomo, jak to się rozwinęło. Tutaj w zasadzie no, myślę, że nie ma sensu się nad tym zatrzymywać. To również było tematem poprzedniej prelekcji. Od razu słowo wyjaśnienia, tak? My jakby poszczególne osoby, które przygotowały prelekcję, nie mieliśmy dostępu do prelekcji naszych poprzedników i następców, także ciężko było czasami zgrać te wszystkie kwestie. Jednym słowem, prawa autorskie dzielą się na prawa osobiste, majątkowe. Tak jak mówię, to już było omawiane, to już było przedstawiane. Idziemy dalej. Teraz dwie takie naczelne zasady związane z, z ochroną praw autorskich blogerów, z, z korzystaniem z treści zamieszczanych na, na blogu. Pierwsza zasada odpłatności, druga zgoda, tak? Pewnie powinny być odwrotnie. Poza wyjątkami, o których jeszcze będę mówił, każde wykorzystanie treści zamieszczanych na blogu, żeby, żeby z tych treści skorzystać, potrzeba, potrzeba, potrzebna jest zgoda blogera i tu już w zależności od tego, czy takie będą warunki, odpłatność. Idziemy dalej. Dozwolony użytek osobisty. Również była już o tym mowa. Nieodpłatne korzystanie z, z już rozpowszechnionego utworu w zakresie własnego użytku osobistego. E, jakie są warunki, żeby w ogóle z tego skorzystać, żeby ktoś, pobierając wasze treści z bloga, mógł się powołać na ten wyjątek, e, mógł używać tego bez waszej zgody i bez prawa do odpłatności. Czyli musi być to już, już rozpowszechniony utwór. No to jest jasne, treść jest zamieszczona na blogu, e, czyli ten warunek jest spełniony. Czego nie dotyczy dozwolony użytek osobisty? Programów komputerowych, elektronicznych baz danych. To tak nie za bardzo ma e, zastosowanie do blogów, prawda? Chyba że w zakresie utworów, nie wiem, architektonicznych czy architektoniczno-urbanistycznych. E, o ile już są spełnione warunki do dozwolonego użytku osobistego, e, to ten użytek umożliwia dowolne wykorzystywanie utworów w zasadzie. I w tym również, tak jak jest mowa w, w, tutaj w nawiasie, zwielokrotnianie, czyli jakby robienie kopii tych materiałów również jest objęte ochroną w zakresie dozwolonego użytku osobistego i my jako twórcy nie mamy tutaj możliwości sprzeciwienia się pod jednym warunkiem, o czym będzie mowa zaraz. O tym była mowa, już rozciąga się na osoby najbliższe.
Albo związek osobisty, albo pokrewieństwo, tak? I teraz w nawiasie studenci. To się pewnie dość często przy okazji spraw związanych z torrentami, peer-to-peer, w tych kwestiach to się pojawia. Oczywiście studenci, jakakolwiek wspólnota studencka, czy akademik, czy jedno piętro akademika, czy całe miasteczko akademickie, to oczywiście nie łapie się pod dozwolony użytek osobisty. Nie może służyć celom komercyjnym, czyli osoba, która pobiera te treści, nie może tego wykorzystywać do, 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 do celów komercyjnych. I tu jest też ważna kwestia. Dotyczy również sytuacji, gdy źródło jest nielegalne. Czyli tutaj chodzi o to, że jeżeli na przykład, nie wiem, pani prowadzi bloga, tak? Zamieszcza pani tam, dajmy na to tekst. Ktoś pobrał ten tekst od pani nielegalnie, bez, bez pani zgody, bez uiszczenia wynagrodzenia. A ja potem od tej osoby takie teksty wykorzystuję, materiały z pani bloga, będąc w pewnym zakresie wprowadzony w błąd, to wtedy o tyle, o ile ja spełniłem te warunki, to ja mogę korzystać z tych treści, tak? Czyli jakby to jest ten, ten, ten łańcuszek na końcu e, wtedy jest zachowany. Czy przypadki kopiowania zawartości bloga można uznać za dozwolony użytek osobisty? O tym była już w sumie mowa. E, o tyle, o ile, dajmy na to, ja e, ściągnę jakieś treści z bloga od kogoś innego i prześlę je, nie wiem, swojej małżonce mailem, tak? Z jakimś dopiskiem, dajmy na to, słuchaj, zobacz, jaki fajny wpis, ciekawy temat, zapoznaj się z tym, to jak najbardziej tak, tak? Natomiast w większości przypadków praktyka no, wygląda w ten sposób, tak? Dostęp i wykorzystywanie tych materiałów jest dość liberalne i z reguły te nasze treści lądują na innych stronach, tak? Na stronach mniejszych bądź większych serwisów prasowych, na stronach internetowych innych użytkowników. Wtedy to jest jasne, to o czym kolega mówił, tak? Każdy ma do tego dostęp. Także tutaj nie może być mowy o dozwolonym użytku osobistym. Na kim ciąży ciężar wykazania, tak? No tu jest jakby zasada taka, ten, kto powołuje się na te prawo, musi wykazać, że te przesłanki są spełnione, tak? W przypadku powstania sporu. Przedruk to może pominę, była już o tym mowa, wrócimy, jeżeli będzie jeszcze czas. Cytat w zasadzie też został już omówiony. Warunki, tak? Wielkość cytatu nie ma znaczenia, bardziej e, e, ocenie podlega rola, jaką tą ta treść cytowana pełni w utworze, usytuowanie cytatu tylko w utworze, czyli jakby z, z, zasada jest taka, my sami używając, e, korzystając z prawa cytatu, tworzymy własny utwór i gdzieś na jakimś etapie e, cytujemy wyrywki utworu innej osoby. Rozpoznawalność cytatu, cytatu mm, imię, nazwisko, najlepiej podanie linka. Nie może być tutaj żadnych wątpliwości, skąd skorzystaliśmy z tych treści.
Cel, również była o tym mowa, wyjaśnienie, analiza, nauczanie, krytyczna, konstruktywna krytyka, jakkolwiek by to zwał, ale temu musi to służyć. I to jest ten wyjątek w tym przypadku związany z cytatem, kiedy nawet spełnienie tych powyższych przesłanek, o ile będzie naruszało normalne korzystanie z utworu, z mojego utworu, mnie jako twórcy, i będzie godziło w słuszne moje interesy, to wtedy osoba korzystająca z prawa cytatu, no w przypadku sporu ze mną, no, niewątpliwie będą to jakieś problemy, tak? Trzeba było to wtedy w jakiś sposób rozwiązać polubownie, jeżeli nie, to sądownie, bo jakby można korzystać z urywków innego utworu, ale czasami jest to robione w ten sposób, że albo w kontekście jest to takim zamieszczane, że ewidentnie kłóci się to między innymi z, z charakterem mojej twórczości, albo w jakikolwiek inny sposób no, może narażać moje dobre imię na, na szwank. Aha, jeszcze jedna rzecz. Nawet spełnienie tych warunków, o których była mowa prędzej, w przypadku dydaktyki, nauki, podręczników, antologii, to wtedy jakby zasada odpłatności nie jest uchylana, tak? Możemy cytować, możemy to zamieszczać, możemy korzystać z tych treści, ale należy się wynagrodzenie twórcy w tym wypadku. No i teraz jakby sedno prezentacji, tak? Po pierwsze, naruszenie praw osobistych blogerów. Tutaj mamy dwie sytuacje. Z reguły będziemy mieli do czynienia z tą drugą, tak? Czyli w momencie, kiedy już dojdzie do naruszenia praw osobistych, ale może być też tak, że na jakimś etapie dochodzą nas słuchy, że, że ktoś czyni jakieś przygotowania do tego, żeby, żeby nasze prawa autorskie naruszyć i wtedy mamy roszczenie o zaniechanie, albo w, tu w specyficznych przypadkach o ustalenie stosunku prawnego lub prawa. To oczywiście ten wykres i każdy kolejny dotyczą sytuacji, kiedy idziemy do sądu. Natomiast będzie, będę jeszcze mówił o sytuacji, kiedy co zrobić, jeżeli od razu nie chcemy iść do sądu i jak można tą sytuację rozwiązać e, polubownie. Jeżeli chodzi o już dokonane naruszenia, to mamy również roszczenie o zaniechanie. Może być tak, że już naruszono nasze prawa autorskie osobiste, e, ale też wszystko na to wskazuje, że one będą w przyszłości naruszane i dlatego wtedy takie roszczenie ma jak najbardziej sens. Drugim roszczeniem jest usunięcie skutków. Z reguły robi się to w ten sposób, że występujemy z roszczeniem o zamieszczenie stosownego oświadczenia w prasie, czy też w jakimkolwiek innym medium. Zadośćuczynienie lub kwota na cel społeczny, tak? W tym przypadku musi być wykazana wina. Zadośćuczynienie to jest No to jest szkoda niemajątkowa, tak? Tak zwana krzywda. Natomiast możemy również jeszcze dochodzić naprawienia szkody na zasadach ogólnych. Tutaj już zastosowanie mają przepisy kodeksu cywilnego, czyli może się tak zdarzyć, że w przypadku, kiedy dowiemy się o tym, że doszło do naruszenia praw autorskich osobistych, możemy w sumie mieć raz, dwa, trzy, cztery roszczenia. I teraz tak, kto może wystąpić z tym roszczeniem? Twórca, jasne. Może być też tak, że bloga tworzy parę osób, parę osób jest zaangażowanych w poszczególne wpisy nawet, to wtedy każdy ze współtwórców może z takim roszczeniem wystąpić. W przypadku śmierci osoby wymienione tutaj. Może być też tak, że twórca mm, e, zanim jeszcze zmarł, wyraził wolę, żeby jego prawami osobistymi rozporządzał ktokolwiek inny. Tak? Jeżeli taka wola jest w jakikolwiek sposób e, utrwalona i potem można to wykazać przed sądem, to taka osoba również może wystąpić z takim roszczeniem. Legitymacja bierna, czyli kogo pozywamy, przeciwko komu idziemy do sądu, ten, kto narusza nasze prawa lub im zagraża w tym pierwszym przypadku, także pomocnik, podżegarz, ten, kto uzyskał korzyść z tego tytułu. E, może być też tak, że e, odpowiada za naruszenie parę osób, wtedy możemy skorzystać z odpowiedzialności solidarnej i pozwać kilka osób do sądu. Naruszenie autorskich praw majątkowych. E, W zasadzie roszczenia są podobne. Mamy również roszczenie o zaniechanie, o usunięcie skutków naruszenia, czyli oświadczenie, e, naprawienie szkody majątkowej. I tu jakby mamy wybór, albo zasady ogólne, czyli jeżeli jesteśmy w stanie wykazać wysokość tej szkody, to wtedy no, trzeba będzie to zrobić przed sądem, a jeżeli rezygnujemy z tego, to mamy dwukrotność e, lub trzykrotność w przypadku zawinionego naruszenia stosownego wynagrodzenia. To stosowne wynagrodzenie, jeżeli dajmy na to sprawa dotyczy, nie wiem, zamieszczamy na blogu zdjęcie z jakimś opisem, ktoś ten wpis kopiuje razem ze zdjęciem, to wtedy e, przed sądem e, oblicza się, ile ja jako twórca bym dostał, e, jakie bym dostał wynagrodzenie za, za e, udzielenie licencji na wykorzystywanie tego, tego materiału. I wtedy jest dwukrotność lub trzykrotność e, takiej kwoty. Wydanie korzyści, jeżeli ktoś taką korzyść oczywiście osiągnął, jesteśmy w stanie to wykazać, to, to jak najbardziej również takie roszczenie przysługuje. E, publikacja oświadczenia w prasie, e, o tyle, o ile pod usunięcie skutków naruszenia oczywiście to nie będzie podchodziło. E, I w przypadku, gdy osoba, która wykorzystuje nasze materiały, e, można jej przypisać winę, no to wtedy jeszcze dochodzi roszczenie o zasądzenie wynagrodzenia na rzecz Funduszu Promocji Twórczości, czyli jakby dodatkowa okoliczność, która no, będzie po drugiej stronie, tak, do zapłaty, o ile oczywiście ona będzie wykazana. Legitymacja czynna, bierna. Tutaj jest podobnie jak, jak w przypadku praw autorskich osobistych, z tą różnicą, że e, mm, jest to albo osoba uprawniona z tytułu autorskich praw majątkowych, czyli nie tylko twórca, może to być również licencjonobiorca wyłączny, legitymacja bierna, w zasadzie takie same zasady e, tutaj obowiązują. I teraz tak, to o czym mówił tutaj już mój poprzednik, często jest tak, że <clears throat> osoba, która narusza nasze prawa autorskie, korzystając z, z wpisów, treści, materiałów wideo zamieszczanych na blogu, oprócz tego, że narusza nasze prawa, prawa osobiste, tak, czy na przykład prawo do autorstwa, czyli korzysta z materiałów, nie wskazując, kto jest jego autorem, albo e, narusza prawa, nasze prawa majątkowe, to również te mm, działania mogą wypełniać znamiona poszczególnych czynów zabronionych, o których jest mowa e, w, głównie w ustawie o prawie autorskim, ale również pewnie w niektórych przypadkach można byłoby mówić o odpowiedzialności z kodeksu karnego. Przykładowo e, jest to plagiat, bezprawne rozpowszechnianie, bezprawne utrwalanie, zwielokrotnianie i tak dalej, tak jak jest tutaj e, wyszczególnione. I na etapie, na etapie, inaczej może, co zrobić, jeżeli dowiedzieliśmy się o tym, że ktoś skorzystał z naszych materiałów, nie pytając się nas o zgodę i wykorzystał, wykorzystał te, te materiały. Po pierwsze gratulacje, tak? Bo jakby nie zawsze jest tak, że jesteśmy w ogóle w stanie to, to wyłapać. Natomiast drugie, drugą kwestią jest, jest to, że musimy od razu brać pod uwagę to, że może być taka konieczność, że będziemy musieli iść do sądu, tak? Decyzja oczywiście zależy, należy do nas, natomiast jeżeli na poważnie chcemy bronić naszych praw autorskich, to, to trzeba to brać pod uwagę. I zanim pójdziemy do sądu, bardzo ważne i na to chciałbym waszą uwagę zwrócić, jest to, żeby odpowiednio zabezpieczyć dowody, tak? Czyli jeżeli mamy, dajmy na to, nie wiem, z naszego bloga skopiowany, skopiowane zdjęcie zamieszczone gdzie indziej, to wtedy tak, z reguły jest tak, że jest takie przekonanie, że wystarczy zrobienie tak zwanego screena z, z bloga, tak? Czyli na przykład robimy albo print screen, albo odpowiednim programem zaznaczamy ten cały ekran, robimy print screena, e, drukujemy to, jest tam na dole link, na którym to robiliśmy, że to wystarcza. No nie zawsze, tak? Bo czasami jest tak, że jeżeli po drugiej stronie mamy dobrego przeciwnika, to to może nie wystarczyć.
Lepiej oprócz tego zapisać stronę jeszcze, obojętnie jaka przeglądarka, plik, zapisz i taki plik zachować. Można też, można też nagrać, tak? Kamerą, telefonem. Jeżeli druga strona będzie kwestionowała, to ewentualnie ten, ten nośnik, na którym te nagranie zapiszemy, może być wykorzystany do sprawdzenia chociażby przez biegłego, tak? Czy faktycznie, czy faktycznie to jest to, co było na stronie. Ale również można wystąpić do sądu z wnioskiem o zabezpieczenie, zanim jeszcze wzywamy drugą stronę, tak? Bo jeżeli zrobimy to odwrotnie, a nie zabezpieczymy odpowiednio dowodów, to będzie problem, bo jeżeli ja wezwę drugą stronę do spełnienia odpowiednich roszczeń, wskazując, co ta osoba naruszyła, tak? Z jakich treści skorzystała na blogu, ona szybko ściągnie to ze strony, a ja nie mam odpowiednich dowodów, to potem jest problem w zasadzie batalia w sądzie no jest obarczona dużym ryzykiem. E, Wystąpienie do sądu to już jest jakby sprawa pewnie dla prawnika, tak? Ale tak ogólnie to wygląda na tym, że e, w trybie takim specjalnym, przedsądowym występujemy do sądu z wnioskiem o zabezpieczenie. Tam wszystkie informacje zamieszczamy, gdzie doszło do naruszenia, sąd zabezpiecza materiał i potem w przypadku procesu powołujemy się na sygnaturę tamtej sprawy i to jest jakby dodatkowy argument wzmacniający nasze, nasze dowody. To, o czym mówiłem od razu, nie idźmy do sądu, wezwanie do usunięcia naruszeń, do spełnienia e, naszych roszczeń, w zależności od tego, jakie dobierzemy, tak? Bo jakby nie, no nie musimy korzystać ze wszystkich. E, dajemy jakiś krótki termin na to, żeby druga strona mogła zareagować. Po bezskutecznym upływie terminu to już wasza decyzja, tak? Czy chcecie e, sprawę doprowadzić do końca, czy nie, czyli czy iść do sądu, jednym słowem. E, Tak też się zdarza, że e, pisząc takie wezwanie, można uświadomić o odpowiedzialności karnej, tak? Tutaj trzeba bardzo uważać, e, żeby potem e, druga strona nie, e, nie zarzuciła wam, że straszycie kogoś odpowiedzialnością karną. Można uświadomić, tak? To jest jakby dodatkowy argument za tym, żeby spróbować wyperswadować takie zachowania w przyszłości i, i doprowadzić do spełnienia naszych roszczeń. Jeżeli to nie, nie, nie poskutkuje, no to wtedy decyzja, czy, e, wtedy decyzja, czy zawiadamiamy prokuraturę, e, czy też nie i skupiamy się tylko na roszczeniach cywilnych i na batalii w sądzie. Jeżeli już decydujemy się na, e, jeżeli już decydujemy się na zawiadomienie prokuratury, to też zwróćcie uwagę na to, żeby dowodowo tak samo się przyłożyć jak w sprawie cywilnej. U nas jeszcze sprawy o naruszenie praw autorskich często w mniejszych jednostkach prokuratury są traktowane No w taki sposób, że tak powiem, nie chciałbym tutaj używać nieodpowiednich słów, natomiast no, trzeba, trzeba dochować tych takich kwestii dowodowych, żeby jak najwięcej rzeczy pokazać prokuraturze. Jeżeli już idziemy do sądu, co musimy zrobić, jeżeli sami chcemy iść, tak? No ja oczywiście polecam, żeby, żeby jednak przynajmniej skonsultować się z prawnikiem, czy to będzie adwokat, czy radca prawny, to jest bez znaczenia, natomiast e, chociażby, chociażby poradźcie się takiej osoby. Natomiast jeżeli już chcecie iść sami do sądu, pamiętajcie o, o, o takich podstawowych kwestiach, tak? Należyte określenie stron. E, wskazujemy swoje dane, wskazujemy dane osoby, która naruszyła e, nasze prawa autorskie, tak? Skierowanie sprawy do właściwego sądu, opłata sądowa. O tyle, o ile nie jesteście zwolnieni od ponoszenia kosztów sądowych, to musicie tę opłatę uiścić. Oczywiście, jeżeli wystąpicie sami do sądu, a opłaty nie będzie, to zostaniecie wezwani, tak? Ale jakby to przedłuża postępowanie, a w większych jednostkach to wtedy mówimy o kilku miesiącach. Eee, I kwestia dowodowa, to już o czym mówiłem. Najlepiej tutaj odpowiednio to zabezpieczyć po to, żeby potem osoba, która będzie musiała się bronić w tym procesie, no miała utrudnione zadanie, tak? To na was jako na powodach ciąży ciężar wykazania tych wszystkich kwestii, to wy dochodzicie roszczenia i w związku z tym to tutaj po waszej stronie są te wszystkie kwestie do, do dopięcia. To wszystko. Nie wiem, czy macie jakieś pytania. Jeżeli...
Materiały będą na stronie Blog Forum, tam jest taka zakładka materiały i tam.
Aha. Aha, tutaj koleżanka mi mówi, że ten materiał, jak również wszystkie inne, e, wszystkich innych prelegentów na Blog Forum będą zamieszczone na stronie Blog Forum Gdańsk. Zakładka jaka? Materiały, także możecie sobie, większość z nas, podejrzewam, że wszyscy wyrazili zgodę na udostępnienie tych materiałów, także będziecie mogli sobie e, te materiały ściągnąć. Jeżeli interesuje was ta kwestia, to zapraszam na mojego bloga. E, tam możecie się ze mną, możecie się ze mną skontaktować, wyjaśnić jakieś wątpliwości. To wszystko.